Dziękuję Ci, że gdy głośno płakałem, byłaś taka czuła. Dziękuję Ci, że zawsze, kiedy upadałem, Ty zawsze byłaś przy mnie, żeby mnie złapać. Dziękuję Ci za to, że gdy myślałem, że już wszystko skończone, Ty przywracałaś mi nadzieję. Zostań z nami jak najdłużej. Rak jajnika to jeden z najczęściej występujących nowotworów złośliwych u kobiet. W ostatnich latach dwukrotnie wzrosła liczba pacjentek, które mimo diagnozy, dzięki innowacyjnym terapiom mogą cieszyć się życiem przez co najmniej 5 lat. Pracujemy dalej, każdego dnia, aby skutecznie walczyć z chorobami, które dziś są dla nas wyzwaniem. Chcemy, aby innowacyjne terapie były coraz szerzej dostępne dla pacjentek na całym świecie, w tym także w Polsce. Dzięki nim zyskujemy więcej czasu dla tych, których kochamy. Liczy się każdy dzień razem. Innowacje to wartość. Nowe leki to nowe szanse na zdrowie i życie.